Najpierw chciałem podziękować Wam serdecznie za okazane mi zaufanie, zarówno członkom walnego zgromadzenia, jak i też moim kolegom i koleżankom, którzy powierzyli mi tą zaszczytną funkcję pełnienia prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Mieleckiej. Co prawda ja nie jestem rdzennym mielczaninem, ale czuję się nim przez 45-letnie zasiedzenie i temu środowisku, tej fabryce, w której przyszło mi pracować ponad 30 kilka lat, i temu środowisku zawdzięczam wszystkie swoje osiągnięcia, zarówno zawodowe, rodzinne i inne. I moją misję jako prezesa tego zarządu, kierowanie jego pracami, to jest właśnie chęć spłacenia długu temu środowisku, bo ono mi dało szansę. Ja tą szansę wykorzystałem, nie zmarnowałem. Bardzo dziękuję za tą szansę, która była mi dana. A teraz parafrazując powiedzenie naszego patrona, profesora Szafera, który powiedział, sięgając do przeszłości, ja parafrazuję, nie odczytuję tego dokładnie z kartki, sięgając do przeszłości, starajcie się myślą być w teraźniejszości. Ja myślę, że pan profesor, który zmarł w roku 70 ubiegłego stulecia, miał także na myśli myślenie o przyszłości. Europa integruje się, a świat globalizuje z niesamowitą dynamiką. Ja myślę, że to, co będzie się działo w naszym mieście, a działo się już bardzo wiele w ostatnim 25-leciu, na naszej pięknej ojczystej ziemi, tu w Mielcu i w powiecie, ja będę starał się tak kierować pracami zarządu, żeby pomagać. To ma być rola służebna w stosunku do tych, którzy inspirują twórczość, twórczość szeroko rozumianą. W trzech klubach tutaj zrzeszono, prawda? Chodzi o klub środowisk twórczych, chodzi o klub literacki Słowo i także chodzi o klub miłośników lotnictwa. Ja wywodzę się z lotnictwa, ale proszę mi wierzyć, że będę myślał także o innych działalnościach i pomagał w inspirowaniu wszelkich działań służących tej naszej kochanej małej ojczyźnie. Dziękuję Państwu bardzo.